To jeszcze zapytam o sytuację z problemem z uzyskaniem gotówki za zwrócone opakowania. Były takie sytuacje w kraju, nawet udokumentowane w wersji wideo. Co może zrobić klient, który chce otrzymać gotówkę, a sprzedawca nie chce mu tej gotówki wydać za zwrócone opakowanie?
Że sprzedawca ma obowiązek mu wydać, oczywiście maszyna może wydać paragon, a potem wydawca sprzeda- ma obowiązek rozliczyć kaucję. Znaczy do mnie takie skargi nie wpłynęły. No ciężko mi się odnieść do przypadków, których nie znam, ale no będziemy na pewno w takich przypadkach też reagować. No ale jakby ja, do mnie nie wpłynęły tego typu. To proszę o informację, jeżeli takie sytuacje.
A pod względem prawnym co może zrobić obywatel, który jest na miejscu i nie może tej gotówki otrzymać?
Znaczy ma obowiązek, punkt ma obowiązek, rozumiem, że to są dzisiaj jeszcze jakieś edukacyjne sprawy, no bo również sprzedawcy mogą nie mieć pełnej wiedzy, jak system jest zorganizowany i tak dalej, więc no najlepiej zgłaszać do, czy, do kierownika z placówki, no bo to w pierwszej kolejności, tak? No jeżeli kasjer nie chce wydać, e, oczywiście mówimy o tych placówkach, które mają obowiązek wydawać kaucję, tak? Bo wszystkie mają obowiązek pobierać, nie wszystkie mają obowiązek przyjmować opakowania i wydawać kaucję. E, sklepy powyżej dwustu metrów kwadratowych plus te, które dobrowolnie weszły, mniejsze dobrowolnie do systemu, mają taki obowiązek. Ale mówię, nie znam, poproszę też e, departament o raport w takim zakresie, czy takie, czy takie przypadki były zgłaszane do nas, do ministerstwa. No, ciężko mi się tu ustosunkować.
To ma zgłaszać do ministerstwa, do WIOŚ-u, wzywać policję?
W pierwszej kolejności, tak jak powiedziałam, poinformować kierownika sklepu. Jeżeli kierownik sklepu zostanie skutecznie poinformowany, nie ustosunkuje się i to wróci w jakiejś formie zawiadomienie do innych organów, to wtedy będziemy... Znaczy mówię, no nie znam, znaczy panie redaktorze, nie będę komentować sytuacji, której nie znam, bo to równie dobrze mogą być filmiki fejkowe, tak?
No tak, ale mi chodzi o procedurę. Jaka jest procedura, kiedy sklep nie chce wydać pieniędzy?
No oczywiście można zgłosić i na policję, ale na pewno zostanie to uznane za niską szkodliwość społeczną i, i, i tyle. Natomiast oczywiście nagminnie my będziemy zastanawiać się, jak takie sprawy rozwiązywać na poziomie dzisiaj ustawa na, na, nakłada obowiązek, tak? I są kary niestosowania się do przepisów ustawy, ogólnie rzecz ujmując. Natomiast no, jak dostanę tego typu, znaczy nie, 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 nie spodziewałam się, że jakiś sklep będzie miał problem ze zwrotem środków finansowych. Ustawa tego nie rozwiązuje, bo system, ale oczywiście organy ścigania mają obowiązek też ścigać nie, niestosowanie prawa na każdym etapie.